Siemanko, wymieniamy łożyska tutaj na łączeniu ciągnika z wózkiem. Rozebraliśmy to aktualnie. Czekamy na łożyska i nowy sworzeń na dole, bo dolny sworzeń nie chciał wyjść, trzeba było go wypalać. Z górnym trochę łatwiej poszło, wystarczyło podgrzać. No i tak, tutaj pojawił się luz w poniedziałek. Było już to zauważalne, wcześniej tak delikatnie, w poniedziałek było zauważalne, no to od razu postanowiliśmy zrobić, żeby tutaj nie wyrobiło nic. Także tutaj jest wszystko w porządku, tylko łożyska wymienić, nowy sworzeń zabić. Tutaj nowy sworzeń dorobiany już jest i złożyć to wszystko. Do rozjechania nie trzeba było odpinać tutaj przewodów żadnych, także dużo mniej roboty było. Bo jakby jeszcze przyszło to wszystko rozpinać tam albo pod kabiną, no to zeszłoby się jeszcze dłużej, a to wszystko nam rozkręcić z tym, że jak już był palnik, no to zajęło to 2 godziny. Rozjechaliśmy się na siłownikach, z tamtej strony zostały zamienione przewody, żeby obydwa działały w tą samą stronę, no i tak się rozsunęło. Całkiem nie rozjeżdżaliśmy, no bo nawet już by więcej przewody nie pozwoliły. Teraz tylko pozakładać łożyska i zjeżdżać z powrotem. Jeszcze będziemy mieli do roboty, ale to w innym czasie, bo teraz nie mamy jak wyjąć tego, tutaj ponapinane. Hamulec, pozmieniać o-ringi tam, bo cieknie trochę tutaj, nie wiem, słońce trochę świeci i nie widać, ale zalewa tutaj. Naprawę wykonujemy w warunkach tutaj polowych, na placu takiej firmy. Udostępniła nam miejsce. Przywieźliśmy kilka klocków, żeby tutaj popodkładać. Także nie ma hali, ale pogoda jeszcze jest w miarę taka, że da się robić. Dzisiaj trochę gorzej, bo zimny wiatr. Sworznie wyduszaliśmy tym podnośnikiem 30-tonowym. O ile tutaj od dołu, tak jak tutaj na tym pniaczku było postawione, podnosiło całego forwardera, dlatego też może nie chciało to tak wyjść. Tutaj między tymi już większa siła działała na ten górny sworzeń. Po podgrzaniu on jakoś się ruszył. Też kilka razy trzeba było uderzyć młotem, żeby to wszystko zruszyć, ale dało radę.